Hej, nazywam się San i zagramy w World of Warcraft. Gram na trialu i będę testował różne postacie. Okej, przejdźmy do gry. Aha, pierwszą postacią, jaką zrobiłem i którą pokażę, jest Night Elf Druid. Nowy ekran wczytywania. Wczoraj do gry wszedł nowy patch, nowy dodatek Warlords of Draenor.
After years of imprisonment within the Emerald Nightmare, Archdruid Malfurion Stormrage has finally returned to the mortal world.
Obejdźmy sobie cinematic, raczej filmik początkowy, nie wiem, jak to nazwać.
Reunited with his love, Tyrande Whisperwind, Malfurion endeavors now to heal the corrupted world tree Teldrassil and rejuvenate the spirit of the Night Elf people. Yet as the great cataclysm shakes the boughs of their colossal tree, the Night Elves brace themselves against the coming storm. As war and destruction close in from all sides, it falls to Night Elves like you to stand strong and protect the enduring legacy of your people.
Okej, to był wstęp fabularny. Do gry weszły nowe modele. Wszystkie elfy są teraz piękne. Albo i nie. <laughs>
Ishnuala.
Okej. Poustawiam tutaj sobie dodatkowe paski od razu. I autolota. To chyba tutaj było jest. Autolot, okej. Można zaczynać robienie questu. Pierwsze zadanie: zabij sześć tygrysków. Nie jest zbyt trudne. Tam jakaś świnka sobie biega. <clears throat> Przyjemna kraina. Okej, już wykonane.
What brings you Elune be with you.
I am honored.
Rękawiczki.
Farewell.
O, kolejne zadanko.
Can I assist you?
Musimy zebrać jakiś... A, to z potworków będzie wypadać. Które i tak trzeba zabić. A nie, nie. To drugie zadanie nie wiem, na czym polega. Chyba trzeba coś podnieść. A to zaraz się dowiemy. O co chodzi z tymi plecakami. Hmm, hmm, hmm. A, no trzeba je podnosić. I tyle. Sporo się zmieniło, odkąd ostatni raz grałem w WoWa, a było to na dodatku z pandami. Mist of Pandaria. Ale to dobrze, że <clears throat> wprowadzają dużo zmian. Dzięki temu gra nie umrze. <laughs> I cały czas się rozwija. Dobra, można to oddać. I w międzyczasie możemy sobie popatrzeć nowe insty, jakie dodano w Warlords. Ta insta mi się kojarzy z jakąś z Outlandu. Zaraz zobaczymy. Burning Crusade. Z tym. Auchenai Crypts, a tamto było... No, podobna nazwa, nie wiem, czy to to samo.
How may I help?
Coś mi się ta Dranejka kojarzy.
Goodbye. I'm listening. Delnadris, go in peace.
O niej mówię. Tutaj jest jakimś bossem. A pamiętam, że tam też było sporo Draeneiów. O, nowy skill, Moonfire.
Greetings. Good luck, friend. What Brings you here. Peace be with you.
I znowu trzeba z kimś pogadać. Uwielbiam te skoki Night Elfów z obrotem. No to chyba nie będzie na górze, tylko przy jeziorze. No. Już widać.
I am honored. May the stars guide you.
O. Znowu trzeba zbierać jakieś lilie. Tym razem. Chyba na jakieś lekarstwo. Tak, żeby uleczyć kogoś z trucizny.
I need to get closer.
Jeszcze dwie. Dostaniemy za to spodnie. Takie same, jak już mam. Super. <laughs> W sensie nie takie same, ale dające tyle samo pancerza.
Peace be with you. Elune light your path.
Jeszcze są lepsze, które zdobyłem wcześniej, ale trudno. Zawsze trochę expa jest. O, jeszcze ma levelujące itemy. Tutaj jest coś nowego, jakiś toy box, nie wiem, do czego to służy.
Hi!
O, aż dwanaście pająków muszę zabić. Chyba nie powinno być zbyt trudne. Ten Moonfire sobie dobrze z nimi radzi.
Plus jeszcze driada je bije. No to już w ogóle. Jakieś kwiatki przyzwał, jak miło.
What is nature's call? I can't cast that yet.
Mhm. Tędy się tam nie wejdzie. To już poszła sobie gdzieś ta driada?
That's still recharging.
Level czwarty. Możemy się leczyć. Super. O, przyszła z powrotem.
Is there trouble?
Dostałem jakiś młot. Fajnie. I zadanie na zabicie tego pająka, którego zabiłem minutę temu. Wspaniale. Co ty masz za czapkę śmieszną? Jakaś maska jakaś. <laughs> No, trzeba poczekać, aż się zrespi. Czy możemy go dodać do drużyny? Nie. Bo jestem na trialu i nie można robić party. Szkoda. Kto pierwszy, ten lepszy.
That spell isn't ready.
Na szczęście byłem to ja. Zadanie zaliczone.
Ah, the great outdoors.
Można wziąć pelerynę. O, teleportowało mnie gdzieś.
Greetings. Goddess watch over you.
Znowu na to jezioro. Musimy napełnić tę butelkę wodą z Moonwella, księżycowej studni. Oto i ona.
Można po drodze pozabijać trochę tych zwierzątek, żeby kilka punktów expa wpadło. No, tych słodziaków nie ma co bić, bo za nie nic nie ma.
What brings you here? Go in peace.
Musimy zanieść komuś tę wodę. Tym razem chyba będzie na górze. Tak mi się wydaje. Tak, nawet jest tutaj napisane to, że jest na szczycie. I dostanę w zamian jakąś fajną zbroję. Sześć pancerza. Uhuhu.
I am honored. May the stars guide you.
Piąty poziom. Okej, to już wszystko w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Hej.